Tam po prawej coś, taki większy punkt. O, słyszałem policję. Ale to chyba nie do nas. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z serwera o nazwie, proszę państwa, żebym się nie pomylił czasem, czyli Złocone Trasy. Ponoć na Złoconych Trasach jest teraz event, y, jakiś y, letni, o, letni event. No i musimy się dostać najpierw do Dino Shop. Jak to się robiło? Oczywiście pozdrawiam też wszystkich, którzy tutaj e, mogą pomóc mi w evencie, a przede wszystkim nie przeszkadzać jakoś w trakcie gry, bo tutaj się zebrała dosyć duża, duża grupa w tym momencie. O, mamy tablicę, prawie jak na P C D. The full version of the game is out, holiday event, remodeled cars and much more. You can check the full changelog on the game's Discord server. Dobra, tu się chyba brało samochód, z tego co pamiętam. Wiecie, tych serwerów trochę jest, ja nie pamiętam wszystkiego. Miejmy tylko nadzieję, że się administracja nie będzie wkurzać, jeżeli coś na filmie powiem nie takiego, jak powinienem. Ale dobra. Bo, przepraszam, yy, który myśmy mieli samochód w ogóle? dwadzieścia cztery i pół tysiąca to nie. Myśmy coś kupili, ale ja nie pamiętam, co myśmy kupili. To jest dostępne na evencie, jest zaznaczone na niebiesko. Czy coś jeszcze? S R sześć, aha, bonus, aha, to on jest po prostu, że go nie można wziąć. F S M Orzeł Epikari, też go nie można wziąć. Ja coś nowego miałem, pamiętam, tylko nie pamiętam co. Jakiegoś gruza miałem na pewno. A, tutaj to miałem. O Jezu, Fiata sto dwadzieścia pięć P ja mam. Ja pierdykam. No dobra, dobra. E, A D W? Yy, Tico jest darmowe, a Matyziaka też mieliśmy. Dobra, to F S M sto dwadzieścia pięć P. Spróbujmy sobie go zrespić yy, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, gdzie się teraz respi samochód i czy my stąd wyjedziemy? To jest, to jest dobre pytanie. Dobra, tu mi się zrespił. Mamy też pokazane, że drzwi są zablokowane z każdej ze stron. Teraz sobie odblokowaliśmy na moment, teraz znowu zablokujemy. Aha, jak zablokujemy to... O nie, najgorzej, najgorzej. Dobra, jak zablokowaliśmy, już problem był. Przytrzymaj F, aby uruchomić. Trzymamy. I teraz tak, chciałbym wyjechać, ale, ale jest pewien problem. First get delivery from Dino Shop. Dobra, gdzie jest Dino Shop? Czy on jest oznaczony gdzieś i ja tego nie widzę? Dobra, no kurczę, zejdźcie koledzy. Proszę was. Nie blokujcie, gdzie jest Dino Shop? Dobra, ja, ja potrzebuję y, obczaić Dino Shop, gdzie, gdzie jest w ogóle. Dino Shop, ja może napiszę do widzów, którzy są na serwerze. Gdzie jest Dino Shop w tym momencie? Oj, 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 kraksa. Ja bym chciał zjechać na...
Na pobocze bym chciał zjechać. Dobra, chyba że tu jest Dino Shop. Zaraz zobaczymy, trzeba ustąpić pierwszeństwa. Ja tylko przypomnę oczywiście na początku odcinka, jeżeli film wam się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz. Wpadnijcie także na G dwa, Instagram, Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie a, pod filmem. Dobra, yy, zakładam, że to może być Dino Shop. Więc ja się zatrzymuję w tym miejscu, włączam ręczny, yy, zamykam możliwość wejścia do samochodu. To jest Dino Shop, czy to nie jest Dino Shop? Yy, Dino Shop, Dino Shop, Dino Shop. To, halo, halo, P C D! <laughs> Logistic Advisor, talk. Czy to jest to? Good evening, how can I help you? Yes, I'm on the job. You are currently working with Transpol. Okej. Okay. I czy Dino Shop to jest... Dobra, zapytam się. Yy, Dino Shop to jest to miejsce do brania paczek, czy jakieś inne? Dobra, wolę spytać, żeby nie było. Teraz do grono... Ej, dobra, gdzie jest to gronowo zaznaczone? Tam są paczki eventowe. Obok Dino jest... A, bo Dino Shop to jest Dino po prostu. Tak, to jest to? Tam masz paczki? Nie, nie. Yy, czy to w Dino? And Hitch Trailer. Okej, czy to jest coś innego? Czy to, to jest coś innego? To jest inna paczka eventowa jednak. Na to wychodzi. Dobra, czekajcie, to jest jakaś inna paczka. Bo no, cały problem może polegać na tym, że ja mam grę chyba po angielsku, przez co pokazuje mi zamiast nazwę wła- Ja tego nie lubię na serwerach. Moim zdaniem to powinno być jakoś ogarnięte, że nazw własnych typu sklep Dino yy, to nie zmienia na Dino Shop, nie? Bo skoro na sklepie jest napis Dino, to jak ktoś chce się do Dino e, dojechać, to wtedy... Czekajcie, tam jest Dino, tak? Gdzieś jakoś. Bo jak ktoś chce do Dino dojechać, no to dobrze, żeby, żeby dojechał do Dino. A na sklepie jest napis... Mamy Dino Shop, a na sklepie napis Dino, nie? Nie wiem, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Czekajcie, tędy? Ja pierdzielę, najgorsze właśnie na tych serwerach jest to, że ja nie mam pojęcia, gdzie ja jadę. Czy ja dobrze jadę, czy ja niedobrze jadę? Czy ja powinienem jakąś boczną jechać, czy nie?
Na tych serwerach to by się przydało faktycznie mieć kogoś, kto was poprowadzi do tego punktu. Dobra, tutaj w prawo jest jakaś trasa. A jeszcze się ciemno robi. A też zawsze był ten problem, że na tych serwerach czasem są takie dwa punkty, które wyglądają, jakby były blisko siebie, a później się okazuje, że wiecie, tu jest jedyny dojazd gdzieś do przodu, a kolejny dojazd do tamtego miejsca będzie gdzieś całkowicie dookoła. Może być tak, ale nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Gdzie jest Gronowo trzy? Nie mam pojęcia. Trochę się na tej drodze ślizgamy. Jeszcze mamy pościg cały czas za nami. Dino Shop. Ale to też Dino Shop, to chyba też nie powinno być Dino Shop. Kurczę, jakoś inaczej, no jakoś tu inaczej. Tutaj, jeżeli e, zobaczyłby ten film e, osoba odpowiedzialna za serwer, to mogłaby dać znać, jak to wygląda, że każde słowo jest tłumaczone jednocześnie na, z automatu na ten język angielski, z powiedzmy języka polskiego i sklep Dino został przetłumaczony na Dino Shop. Czy to wy robicie w ogóle takie tłumaczenie, nie? I czy macie wpływ na to, czy dane słowo zostanie przetłumaczone, czy nie? Okej, ja nie wiem, czy ja powinienem jechać teraz tędy. Ej, nie mam pojęcia. Ej, to jest najgorsze, niestety. O kurczę, dobra, jedziemy. Powiedzmy, jedziemy na wprost już chyba. Ja się tu zawsze gubię, jakieś latarnie, coś może. W nocy ciężko, ciężko dostarczać paczki tak daleko do tego Gronowa całego. Może jakaś obwodnica do Gronowa? Spróbujmy sobie tędy dojechać. Gdzie w ogóle y, miały miejsce te złocone trasy, czy złote tarasy? Jak to kiedyś mówiłem. Jaki, jaki to jest region Polski w ogóle? Dobra. Ja pierdzielę, najgorzej, no w nocy to, to mało się widzi. O! Może nastanie świt jednak szybciej. Za pomocą magii. Ja pamiętam, że to jest to miejsce, gdzie my zawsze podjeżdżamy, mam wrażenie, i się gubimy, koniec końców. Że tak do końca, wiecie, jest paczka na to Gronowo i nie wiadomo, czy jedziemy dobrze, czy niedobrze. Zawsze jest ten sam problem, bez kitu. Czekajcie, deliver here. No to nie, no to może dojedziemy teraz. Mam wrażenie, że to, to jest faktycznie to miejsce i że dobrze dotarliśmy tym razem. Ej, czemu mam długie światła i nie widzę tych świateł? Ej, co jest? Czemu ja świateł nie widzę? Po czym ja jadę? Ej, światła mi się wyłączyły jakby. Ej, świateł nie widzę tutaj. Co jest?
Dobra, czekajcie, bo ja muszę do tego Gronowa dojechać, jestem już tak blisko. Mamy w ogóle poziom tego napełnienia zbiornika chyba paliwem, jeżeli to faktycznie działa. Fuel dwanaście. A to co to, jak koła się zachowują? Ciężko wyczuć. Powiem wam, ta strzałeczka by się taka przydała. Fajnie, nie wiem, na Work City chyba, na pracowo serwerze było to fajnie zrobione, że jakby tak na podłodze była ta strzałeczka pokazana. Dobra, zarobiliśmy dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery, więc coś tam mamy. Oho, po co za nim jedziesz? Powiedział chłop, który też jechał. <laughs> O, zawsze śmieszy. Dobra, respawn. Don't reset? Jak don't reset? Reset. Reset postaci robimy. Respimy się raz jeszcze. Powiem wam, ja się nasłuchałem, siedziałem chwilę w lobby, zanim się tutaj włączyłem do gry. Się nasłuchałem jakiejś gry, tego, piosenki. Tu, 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 tu. Teraz będę to nucił. Dobra, bierzemy sobie pojazd nasz. Nasz pojazd kosztował cztery tysiące dwieście, okej. Dobra, wyjdźmy sobie po ten nasz pojazd. Przepiękny sto dwadzieścia pięć Fiat. Fiat! Stop! Fiat. Dobra, gdzie on jest? Gdzie jest nasz samochód? W powietrzu, okej, okej. Dobra, no te samochody, które się respią jeden na drugim, to jest faktycznie odwieczny problem tutaj, z tego co pamiętam. Dobra, i teraz tak, teraz szukamy Dino Shop. Te, teraz szukamy Dino. Hmm, gdzie jest Dino? Tam może być gdzieś, czekajcie, gdzieś tam mi się wydaje, że jest jakaś część miejscowości, kolejna. Dino to jest wiadomo, że w takich mniejszych miejscowościach zazwyczaj było w Polsce, te Dino. Czy te Dina. Aczkolwiek teraz się w Przemyślu nawet pojawiło Dino już pierwsze. I nawet dwa są już pod Przemyślem. Także jest coś nowego. Okej, policja chyba w ogóle przyjechała i stoi i czeka, aż coś ktoś odwali. Dobra, dzień dobry. Gdzie jest sklep Dino w tym mieście? Hmm. To jest zawsze ten problem. No bo gdzie jest sklep Dino? Gdzie my jesteśmy na ten moment? Gdzie my jesteśmy? Gdzie może być Dino? Gdzieś taki duży budynek, który by był. Eee, jak daleko, może wiecie, zadajmy pytanie, jak daleko jest Dino od spawnu? Czekajcie, jeszcze podjedźmy kawałek. Tutaj były jakieś sklepy, ale tu chyba nie ma Dino. Tutaj policja często stała. To jest spożywczo-przemysłowy. Kurczę, gdzie jest to Dino zafajdane? No, ja tego Dino nie znajdę. To jest, to jest mój największy problem na ten moment. Dobra, a myślicie, że przejadę na skuśkę?
Dobra, przez ten las mogę w miarę chyba jechać. Trochę mnie tu znosi, powiem wam. Że tak niekoniecznie dobrze jedziemy, zapewne. Dobra, gdzie jest Dino? Gdzie jest Dino? Dajcie mi Dino, Dino sklep. Dino shop, nie mogę z tego. Gdzie jest to Dino zafajdane? Ja nie, nie jestem w stanie Dina znaleźć. Jeszcze deszcz teraz pada, no. Gdzie jest Dino Shop? Dino, Dino, Dino. Dino, Dino, Dino. Tutaj jest jakiś parking. Eee. Gdzie jest to Dino? Ja pierdykam, ty. No nie wiem, nie wiem, widzowie. Jeżdżę tu i nie widzę Dino. Tam po prawej coś, taki większy punkt. O, słyszałem policję. Ale to chyba nie do nas. Dobra, to też nie jest Dino. Gdzie, gdzie jest Dino? Yy, ktoś pokieruje na Dino. Dobra. Yy, zrespmy się jeszcze raz w takim razie. Respawn, reset. Gość miał paczkę, może tam jest to Dino faktycznie jednak. Ja pierdykam, no chciałbym jedną paczkę do Dino zrobić, naprawdę. Jedną, jedno Dino bym chciał zrobić. I spawn. <laughs> Ja mogę, policja. Adidas linie lotnicze, admin. No dobra, to, to mam wrażenie, że faktycznie da radę pan policjant poprowadzić. Yy, tylko szukam swojego samochodu. Dobra, to jest mój samochód. Czemu ktoś mi wsiadł? Ktoś mnie podsiadł. Dobra, ja pierdzielę, czekajcie, bo ja stąd nie wyjadę teraz. Dobra, chcę podjechać. Dobra, dobra, dobra. No, ja pierdzielę, pchają ten samochód. Przepychają mnie. Jestem w stanie wyjechać. Dobra. W prawo, z lewej nic nie jedzie. Możemy jechać teraz na ten moment. Okej, ta policja też tak. A tu co to jest? Gość jest oznaczony w ogóle. Dobra, jedziemy za policją. Policja powinna nas odeskortować do Dino.
Czy co Dino będzie tak daleko? Myślicie od tego miejsca? Faktycznie? Dobra, w prawo. Tutaj zablokowano drogę. Kurczę, zaraz się okaże, ja dobrze jechałem. Ej, ja dobrze jechałem. No tak, stop jest. Stop, bardzo dobrze się zatrzymali. Tylko oni się tak zatrzymują trochę, z mojej perspektywy to wygląda jakby lagowa-, lago-, lagowali? Chyba że po prostu jest pięćdziesiąt i oni utrzymują, no ale to ja ich wyprzedzam. Patrzcie, ma jadąc trzydzieści na godzinę praktycznie. Dobra. Gdzie teraz? Do przodu! Aha, bo tam coś jest! Ej, ta część tu była? Ja pierdzielę, to są większe lagi niż na P C D, jak jest full server. Dobra. Okej, ej, to jest jakaś nowa część mapy w ogóle? Tego nie pamiętam. Tak po prawdzie. Albo przez to, że to się tak późno pokazuje, to, to też mogłem tego nie widzieć. Dobra, tutaj gość widzę zablokował drogę, którędy nie powinienem jechać. Dobra, i teraz w jaki sposób ja mam paczkę odebrać jakąś? Jak mam to zlecenie sobie zrobić? Dobra, napiszę dzięki. I teraz tak, jak się odbiera paczkę z Dino? To jest dosyć dobre pytanie. Jak odebrać tę paczkę? Interact. Interact? Dobra, mamy tak, dwie misje. Quest. Moherepsi Delivery za jeden dwa kokos i L-Face Delivery za dwa trzy kokos i czterysta. Dobra, czyli przyjąłem e, tę misję i teraz tutaj jest moja paczka z tyłu. Dobra, ej, to mi się w miarę podoba, nie? Tylko no wiadomo, jest młyn na serwerze. I te samochody trochę też gorzej działają jednak niż na, na P C D. Przez co tutaj może być faktycznie spory młyn i ciężko może być, yy, ała, odbierać te paczki. A jeszcze ludzie ci samochody przesuwają, połowa laguje i to jest problem. Dobra, bo tu moja paczka była jakaś. Jeszcze raz muszę chyba po to wyjść. Też tak szybko to nie akceptuję. Dobra, tutaj jest moja paczka. Czyli co, jak ja swojej paczki nie wezmę, to moja paczka zostanie zastąpiona inną paczką, no ale kurczę, jak ja mam paczkę swoją wziąć, jak tu cały czas ktoś... No, a i zniknęła paczka, no nie mogę, nie mogę, nie mogę, no. Poszedłem po swoją paczkę, jak ja mam wziąć tę paczkę i jednocześnie szybko podjechać, jak mi się zmieni znowu? Interact, pyk. O, podłączyło mi chyba nawet teraz samo.
Oj, no z tymi paczkami to problem lekki. Jeszcze... <laughs> No nie wiem, ja, to mi tak podłączyło, że ja w stanie nie jestem jechać. Ty. Jak mam to odłączyć teraz? Nie, nie jestem w stanie jechać z tą paczką. Co jest? No nie ruszę, nie ruszę z tą paczką do przodu. Ja pierdzielę, co jest, no. Okej, okej, jakoś samochód się zablokował chyba z tą paczką. Dobra, dobra, próbujemy go jakoś wyciągnąć, żeby był w stanie jechać. Ktoś jeszcze mi wsiadł do samochodu za ten czas. I nawet nie wiadomo, jak to odczepić w razie W. Dobra, myślicie, że teraz pojedzie? To, to nie chce jechać! To nie chce jechać z tą paczką. No nie mogę. To nie chce ruszyć w ogóle. To, to, to nie chce ruszyć, moi drodzy. Nie chce ruszyć. Oj, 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 czy to jest za słaby samochód? Jest taka szansa? Fiacik nie da rady. Czy Fiatem nie można tego brać? To powinno być zablokowane jakoś w takim razie. Albo powinna być jakaś duża informacja o tym, że Fiacik nie da rady wziąć w ogóle paczki. A to szkoda, no bo eventu nie będziemy mogli zrobić. Ja pierdykam. Ale mi się wydaje, że Fiacik dałby radę, tylko się na początku coś o, zblokowało. Bo on gdzieś tam trochę podjedzie. Do tyłu też daje radę, patrzcie, bez problemu. Tylko ja nie jestem w stanie... Mi się to zblokowało podczas chyba wybierania paczki, nie? Że jakby samo się nałożyło. I, i teraz jest problem. Eee, tu się zablokowało. Jakby to wyprostować, to może by dało radę, ale o, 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 czekajcie. Czy, czy nie, czy nie da rady? Tak go podniosło jakby. Widzicie? On do, do przodu teraz dał radę, bo go... A, bo go przepchał, no. Mi się wydaje, że dał radę trochę, ale... <laughs> Ciężko wyczuć. No dobra, moi drodzy. Jeszcze ten deszcz paskudny. To będzie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek ze Złoconych Tras. Spróbujemy coś zarobić i kolejny odcinek nagrać jeszcze z tego serwera, bo jest zabawne całkiem. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siema.